Szybka i w punkt. Social media w ostatnich latach spowodowały u młodych ludzi szczególnie to, że attention span spadł. I widać to chociażby po długości filmików, że jeszcze parę lat temu takie media cyfrowe jak YouTube dominowały tam długie formy, a później z czasem zaczęły się one skracać. I o ile twórcy YouTube'owi lubią się trzymać tych 10 minut wzwyż, bo to jest zupełnie inna monetyzacja i ludzie to oczywiście dalej oglądają, to już dużo częściej sięgną do takiego TikToka młodzi ludzie, bo tam dzieje się szybko, kolorowo, dynamicznie i to jest ta forma komunikacji, która obecnie trafia. I jeżeli chodzi o taki zaczątek, no to też tak jak obserwuję sobie różne profile ze względu zawodowego, widzę, że zwykle lepsze wyświetlenia i lepsze wyniki osiągają filmy, które się od razu bardzo szybko od pierwszej sekundy zaczynają czymś takim dynamicznym, kolorowym, albo jest to od razu wejście z jakąś akcją, albo zaczęcie od głośnego dźwięku i to nie, że cześć, jestem Michał, tylko od razu od informacji, tak? Bo nasz mózg też już na tyle dużo informacji przetwarza w ciągu doby, że bardzo szybko scrollujemy dalej, odrzucamy, jeżeli 50. raz słyszymy cześć, to to odrzucimy, ale jeżeli dostaniemy na samym początku haczyk, to jest dużo większe prawdopodobieństwo, że ten filmik zostanie dłużej obejrzany, ale z drugiej strony też bardzo dobrze działa właśnie haczyk i później rozwinięcie tematu. Więc tak naprawdę w komunikacji do młodych ludzi najważniejszy jest ten początek, to czym ich złapiemy, na ile zainteresujemy temat. Przepraszam, zainteresujemy tematem. Bo to może być świetne wyjście do tego, żeby na przykład przeprowadzić jakąś, powiedzmy, dłuższą, 2-3 minutową pogadankę na temat jakiegoś problemu czy zgłębienie. Ale z drugiej strony też mamy powolutku, powolutku powrót tych dłuższych formatów, do czego platformy się przystosowują, że ludzie już trochę też zaczęli być tym zmęczeni i poszukują dłuższych form, stąd chociażby popularność podcastów, więc to też zależy od tego, co chcemy zakomunikować, bo jeżeli to mają być wybory, no to czasami jest warto dodać troszkę dłuższy kontekst, ale dalej potrzebujemy na początku tego haczyka. Ale jeżeli chodzi o formę komunikacji stricte marketingowej, no to w tym momencie szybko i bezpośrednio to jest to, czego de facto odbiorca oczekuje, a najlepiej, żeby to było jeszcze coś łatwo zapadającego w pamięć.
Zauważyłam właśnie, że w mediach społecznościowych zaczęło się robić takie reklamy i też różne marki zaczynają od takiego wysokiego C, a mimo wszystko jest ten takie szybkie wow, jest denerwujące w momentach, no bo też przeglądamy ten telefon często w sytuacjach, które, no gdzie jesteśmy też w grupie ludzi, gdzieś jakby w miejscu publicznym, czy nie wiem, nawet jesteśmy zmęczeni, nagle coś nas tak jakby przytłoczy jakimś piskiem. Ja jestem uczulona na to. Zawsze, zawsze klikam bardzo solidnie, żeby pozbyć się takich treści, które chcą moją uwagę w jakiś sposób skupić. No, ja się nie daję, wiem, że to jakby w pewien sposób działa, ale uważam, że powinno się od tego trochę odchodzić na rzecz bardziej łagodnych komunikatów, które w pewien sposób się wpisują w trend, no bo teraz też widzimy, że takie bardziej ciche formy, czy takie jak popularyzacja ASMR się zrobiła, takie cichsze, że trzeba się właśnie trochę skupić na tym i jakoś tam się striggerować do tej koncentracji, też działają. Także ja bym sugerowała, żeby gdybym była marką <laughs> i działała na rzecz jakiejś marki, to raczej bym się skupiła na tym, żeby szukać nowych rozwiązań, a nie wałkować cały czas to samo, no bo w pewnym momencie będzie tego przesyt i uważam, że prędzej niż później.
Jak ono ma być?
Znaczy, jeśli ma być skuteczna, to musi być krótko, zwięźle na temat. I w zasadzie na tym można by tutaj zakończyć. Ale rozwijając ten wątek, no to odnoszę głębokie wrażenie, że młodzież jest strasznie przebodźcowana. Czy nie będę tutaj podawał konkretnych powodów, ale TikTok. No i te takie szybkie przekazy danych sprawdzają się najlepiej. Też przekazy danych, które są, nie wiem, związane z jakimiś osobami. No coraz częściej widzimy osoby znane, reklamujące dany produkt. No kiedyś byli to, nie wiem, piłkarze, aktorzy. Aktualnie są to youtuberzy, instagramerzy, influencerzy, tak? Reklamujący, nie wiem, no, parówki. Zapewne ktoś reklamował parówki kiedyś. Więc ten no, taki skuteczny przekaz dla młodej osoby musi być chyba jak najkrótszy. Przede wszystkim musi być też jakiś taki ciekawy. Nie może być to reklama leków w telewizji, tak? Tylko jakieś tutaj, nie wiem, <laughs> kolorki, znane osoby, może jakieś, nie wiem, ciekawe tło, cokolwiek takiego, żeby coś się działo na tym ekranie. No i wtedy ten wzrok zostaje przyciągnięty no, siłą rzeczy przez dużą ilość bodźców, tak?
Jeśli dostarczymy młodej osobie dużą ilość bodźców, to na pewno zapamięta taką reklamę, nie wiem, widoczną powiedzmy na TikToku, niż taką, którą widział w telewizji.
<laughs> Najfajniejsza, która na mnie zadziałała, o Jezu. Powiem ci szczerze, że nie mogę sobie nic przypomnieć. Że obecnie tyle bodźców jakby oddziałuje na mnie i generalnie w tak szybkim tempie życia żyjemy, że wszystkie informacje, które, że tak powiem, przyswajam, jakiekolwiek reklamy i tak dalej, one wchodzą, wychodzą. I mam wrażenie, że tak jest często właśnie u młodych ludzi, że trochę się przyzwyczailiśmy przez i TikToka, i te oddziaływanie na gospodarkę neuroprzekaźników, że nie zapamiętujemy tak bardzo informacji, które są nam zbędne po prostu. Znaczy tak generalnie działa pamięć, co nie? A jeśli chodzi o komunikację, która najbardziej ewentualnie działa, to i przez właśnie TikToka i szerzący się trend jakby szybkich form komunikacji, krótko, konkretnie, to jest kluczowe, żeby było konkretnie i żeby było właśnie szybko. Bo nie dość, że jest to tempo życia, gdzie po prostu patrzymy na telefon i chcemy szybko się coś dowiedzieć, nie chcemy czekać pół godziny na to, aż nam się, nie wiem, przejdziemy przez pół artykułu i dopiero wtedy dowiemy się tak naprawdę, czego szukamy. Chcemy dowiedzieć się już z nagłówka tak jakby. A obecnie artykuły konstruowane są tak, że nagłówki mają czasami nawet w ogóle fałszywe treści, co jest strasznie... O tym można gadać i gadać, ale po prostu to jest, że tak powiem, złym zachowaniem według mnie. Jak coś jest kontrowersyjne, to będzie o tym rozmawiane, będzie to dzielone się z innymi ludźmi i będzie to komentowane, przez co pogłos, że tak powiem, zostanie powielony o tym. Nie mogę sobie teraz przypomnieć absolutnie żadnej takiej sytuacji, gdzie coś na mnie zadziałało w taki sposób, a jakiejś kontrowersji. Ale na pewno jeżeli coś jest kontrowersyjnego, o czym się głośno mówi, zostanie to na dłużej.
Wiesz co, wydaje mi się, trochę nie chcę mówić na takiej zasadzie, że nie chcę popularyzować czegoś, co mnie jednocześnie denerwuje, ale wiem, że zwracam na to uwagę. Są to wszystkie reklamy na mediach społecznościowych, które gdzieś tam ci wyskakują pomiędzy postami. To jest coś, czego nie lubimy, denerwuje nas, aczkolwiek czasem się w to wejdzie. Ale jeżeli czegoś potrzebujesz i akurat, nie wiem, wyświetli ci się, to czasem cię może zainteresować. Więc takie trochę triki. To, co uważam, że jest fajne i ciekawe, to są reklamy, o których też już wspominaliście, na ulicach. Reklamy, ale w takiej fajnej formie graficznej robione, bardziej na zasadzie sztuki ulicznej, niż na zasadzie czystych billboardów. Czyste billboardy moim zdaniem też już średnio interesują, za to taka sztuka Jakby reklama w formie sztuki, reklama w formie happeningu, to już jest coś, co jest ciekawe i całkiem nowe. I fajne formy można, w sensie fajnie można wykorzystać tą formę. Tak samo jak bardzo lubię firmy, które sponsorują fajne inicjatywy. Na przykład, no nie wiem, co teraz mi przychodzi na myśl z ostatniego czasu, kina letnie. Kina letnie, które teraz w letniej Warszawie zrobiły się bardzo popularne, mają bardzo duże grupy sponsorskie, ale też bardzo ciekawie się ci sponsorzy reklamują. Nie wiem, lot rozdający kocyki na kinie letnim pod kinoteką, czy jakieś próbki kosmetyków, czy nawet popcorn z logiem marki. Uważam, że to jest coś, co dobrze nastawia do marki. Może nie tyle <laughs> zareklamujesz tam produkt, koszulkę czy coś, ale spojrzysz, wow, fajnie, ta firma jest spoko, w coś fajnego się angażuje. Jakby do mnie to trochę trafia.